Hej, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić taką kominiarkę na szydełku. Zapraszam do oglądania.
Będziecie potrzebować około 4 do 5 motków włóczki. Ja użyję Honey Bunny, ale możecie też użyć Himalai, która jest bardzo podobna. Szydełka ja użyję 8 mm oraz znacznika.
Więc zaczynamy sobie od magicznego kółka, ale będziemy sobie pracować na dwóch włóczkach naraz, żeby nam praca szła szybciej i żeby to fajniej wyglądało. A jeżeli macie taką sytuację, że nie macie dwóch motków tego samego koloru włóczki, to możecie również sobie pomieszać te włóczki. Ja już Wam pokazuję, jak wygląda jedna z moich kominiarek, w którym właśnie pomieszałam dwa kolory, bo nie miałam tego samego koloru z dwóch motków. Więc zobaczcie, ja mam jeszcze właśnie taką kominiarkę i tutaj jest pomieszany szary i czarny. Robię po prostu z dwóch różnych włóczek podwójnie i też to wygląda całkiem fajnie, jak możecie właśnie zauważyć. Więc bierzemy sobie te dwa motki tego samego koloru, w moim przypadku jest to ten taki zielony, turkusowy, i łączymy sobie dwie końcówki, po prostu żeby robić podwójnie. Szydełkujemy identycznie, tak jakby to była jedna włóczka, ale pracujemy sobie z dwóch. I też będę Wam mówić, w których momentach będziemy zmieniać kolor. Ale jeżeli chcecie robić jednolitą kominiarkę, to po prostu nie zmieniacie koloru i ciągle robicie takim samym kolorem. Więc robimy sobie 6 półsłupków w magicznym kółku. I szósty. Zaciągamy magiczne kółko i sobie teraz wkładamy znacznik. Przez całe pierwsze okrążenie będziemy sobie robić po dwa półsłupki w jednym oczku, czyli w sumie zrobimy 12 półsłupków. Przekładamy sobie znacznik i przez drugie okrążenie również będziemy robić po dwa półsłupki w jednym oczku. I teraz w sumie będzie ich 24. A jeżeli jeszcze nie wiecie, jak zrobić półsłupek lub magiczne kółko, to zapraszam Was do filmiku, w którym pokazuję, jak je robić. Znowu będziemy sobie przekładać znacznik do tego oczka i w kolejnym okrążeniu już będziemy robić troszkę inaczej, już Wam pokazuję. W pierwszym oczku robimy sobie dwa półsłupki, czyli tak samo jak wcześniej. W drugim oczku również dwa półsłupki, a w trzecim oczku zrobimy jeden półsłupek.
I znowu w jednym oczku tutaj dwa półsłupki, w kolejnym również dwa i w tym trzecim jeden. I tak robimy przez całe okrążenie, że w pierwszym oczku dwa półsłupki, w drugim dwa półsłupki, a w trzecim jeden półsłupek. I tak do końca. Po przełożeniu znacznika w tym okrążeniu będziemy sobie robić trzy półsłupki pojedyncze i jeden podwójny, czyli w pierwszych trzech oczkach robimy po jednym półsłupku, a w tym czwartym robimy sobie dwa półsłupki. I tak też przez całe okrążenie. I w tym okrążeniu będziemy robić tak samo, czyli trzy pierwsze oczka robimy po jednym półsłupku, a w czwartym robimy podwójny. A teraz będziemy w każdym oczku robić po jednym półsłupku przez całe okrążenie. I w tym okrążeniu robimy dokładnie to samo, czyli jeden półsłupek w jednym oczku. I w kolejnym okrążeniu dokładnie to samo, po jednym półsłupku w każdym oczku. Przez następne trzy okrążenia również robimy jeden półsłupek w jednym oczku, jeszcze tym poprzednim kolorem turkusowym, a w kolejnym robimy sobie dwa okrążenia nowego koloru, w moim przypadku jest to biały, ale jeżeli nie zmieniacie koloru, ciągle możecie mieć ten sam albo zmienić na inny. Teraz ja będę zmieniać kolor na ten taki różowy, czy tam czerwony, coś pomiędzy. I robimy kolejne dwa okrążenia tym kolorem, również jeden półsłupek w jednym oczku.
Po tych dwóch okrążeniach znowu zmieniamy kolor. Ja teraz zmieniam na ten turkusowy i robimy kolejne dwa okrążenia na takiej samej zasadzie.
I can't do nothing with you.
I teraz od momentu, kiedy skończymy to okrążenie, robimy jeszcze 21 półsłupków, żeby zatrzymać się tak mniej więcej przed połową, bo tutaj będziemy sobie już robić otwór na oczy. A nie fajnie by on wyglądał, gdyby otwór był przy tych złączeniach, bo tutaj widać, że włóczka jest łączona i po prostu ładnie wygląda tutaj, nie? Więc robimy jeszcze sobie 21 półsłupków, żeby być tak mniej więcej przed połową i zacząć robić otwór na oczy. Robimy sobie 18 oczek w powietrzu, łańcuszka i wbijamy się w 16 oczko. Tutaj, gdy już sobie zrobimy te 18, to ja mam tutaj 16 już wyliczone. W taki sposób tutaj nam powstanie ten otwór. I teraz sobie robimy okrążenie do końca z tej samej włóczki. Normalnie jeden półsłupek w jednym oczku. I teraz będziemy sobie zmieniać kolor. Ja zmieniam na ten czerwony. Jeżeli robicie z tego samego koloru, to po prostu w ogóle ich nie zmieniacie. I robimy sobie dwa okrążenia teraz. Ciągle tak samo jak wcześniej, bo już w sumie będziemy prawie do końca robić jeden półsłupek w jednym oczku. I tutaj w momencie, gdy robimy przy tym otworze, to normalnie robimy jeden półsłupek też w jednym oczku. Tutaj wyjdzie ich o dwa więcej niż jakbyśmy robili normalnie bez tego otworu, ale tak ma być. Robimy jeden półsłupek w jednym oczku i w ten sposób będziemy sobie właśnie robić już dół naszej kominiarki. Teraz zmieniam kolor znowu na ten turkusowy i robię trzy okrążenia z tego koloru.
Teraz zmieniam kolor na biały i robię kolejne dwa okrążenia, ale w połowie, czyli tak mniej więcej tutaj, nad tym otworem, będę sobie robić jedno zmniejszenie, czyli po prostu już Wam pokażę. W momencie, gdy będę tam, zamiast wbić się normalnie tak jak teraz, że jeden półsłupek w jednym oczku, to zrobimy sobie jeden półsłupek na dwa oczka, czyli nie wbijamy się tu, tylko wbijamy się w jeden dalej. Po prostu w taki sposób, żeby sobie zmniejszyć coś na takiej zasadzie, że tu się od razu wbijamy i robimy normalnie półsłupek, tylko że robimy to w tym miejscu, tutaj nad tą dziurą na oczy. Znowu zmieniamy kolor, ja zmieniam na turkusowy i będziemy robić teraz jeszcze 4 rzędy, tak samo, jeden półsłupek w jednym oczku. I tak przez 4 okrążenia. Teraz zmieniam kolor już ostatni raz na ten czerwony i robię dwa okrążenia z tego koloru. I jak już zrobimy właśnie te ostatnie dwa okrążenia, to to już będzie koniec kominiarki i później weźmiemy się za uszka. Zakończamy już kominiarkę. Ja sobie odcięłam włóczkę, zawiązałam. I jeszcze pamiętajcie o tym, żeby od środka przy zmianie kolorów również je wiązać ze sobą, żeby nam się to nie spruło. Ja jeszcze zawsze po związaniu i obcięciu tego delikatnie zapalniczką tą włóczkę tak stapiam, żeby nam się na pewno nie spruła. I tak się prezentuje już skończona kominiarka, a teraz bierzemy się za uszka. Sobie zacznę od tego bordowego, czerwonego, cokolwiek to jest za kolor. Wy możecie zacząć od innego, <laughs> jakikolwiek tam macie. Zaczynamy od magicznego kółka i dalej robimy podwójną włóczką, tak jak w całej naszej, właściwie to nie maskotce, no, w całej naszej szydełkowej kominiarce. Robimy 6 półsłupków w magicznym kółku. Jeżeli jeszcze nie wiecie, jak zrobić magiczne kółko, to zapraszam Was do filmiku, w którym to tłumaczę. Piąte i szóste. Zaciągamy sobie.
Ok. I wkładamy sobie nasz znacznik. O. I w pierwszym okrążeniu będziemy sobie robić po dwa półsłupki w każdym oczku, tak jak robiliśmy na początku kominiarki. I pamiętajcie też, że te uszka będzie trzeba zrobić razy dwa, bo mamy dwa uszka, nie? No, więc robimy sobie w każdym oczku po dwa półsłupki, czyli w sumie będziemy mieli 12 półsłupków w tym okrążeniu. Przekładamy znowu znacznik i w następnym okrążeniu robimy dokładnie to samo. Dwa półsłupki w jednym oczku i w sumie w tym okrążeniu będą 24 półsłupki. W kolejnym okrążeniu będziemy robić na zmianę. W jednym oczku dwa półsłupki, a w kolejnym jeden półsłupek. I tak przez całe okrążenie, czyli tutaj dwa półsłupki, a w kolejnym oczku jeden półsłupek. I znowu dwa i tak do końca okrążenia. Teraz zmieniamy sobie kolor, ja zmieniam na biały. Pamiętajcie też, żeby robić ciągle podwójną włóczką. I w tym okrążeniu będziemy sobie robić tak, 6 półsłupków normalnie i jedno zmniejszenie, już Wam pokażę. Przez pierwsze 6 oczek robimy w nich po jednym półsłupku, czyli w sumie będzie 6 półsłupków na 6 oczek. Trzeci, czwarty, piąty i szósty. I teraz będziemy sobie zmniejszać, czyli zamiast wbić się tutaj, wbijamy się o jedno oczko dalej. I znowu 6 normalnie. Drugie, trzecie, czwarte, piąte i szóste, a tutaj jeden sobie zmniejszamy. I tak robimy do końca okrążenia tym białym. I przez kolejne okrążenie robimy to samo, tylko że tym razem co 5. Czyli, aha, jeszcze znacznik zapomniałam przełożyć. Przekładamy go tu. Dobra. I robimy 5 normalnie. Trzecie, czwarte i piąte. Nożyczki haczą. Dobra, piąte. I teraz sobie jeden zmniejszamy. I znowu 5 normalnie i zmniejszamy i tak do końca okrążenia. Znowu zmieniłam kolor na turkusowy i teraz zrobię kolejne dwa rzędy. I ogólnie będę ciągle robić po dwa rzędy tych kolorów na zmianę i pokażę Wam finalnie, ile ich zrobiłam i jak to będzie wyglądać. I w sumie od tego początku, od tego kółka Robimy 14 rzędów dalej w górę. I tak samo robimy drugie uszko. Jak już mamy dwa, będziemy sobie teraz tak składać i przyszywać do naszej kominiarki, żeby były takie uszka królika. Jak widzicie, ja mam je trochę inne, bo w ogóle zabrakło mi już tej czerwonej włóczki, musiałam użyć jakiejś innej, ale w sumie będzie też tak fajnie wyglądać, myślę, na tej kominiarce. Już Wam pokażę, jak zszyjemy sobie to ucho, żeby było takie bardziej królicze, no bo patrzcie, na początku mamy takie ten i sobie zszyjemy to tak na pół. I najlepiej sobie włożyć do środka to miejsce, gdzie mamy te łączenia kolorów, czyli tutaj, bo jakbyśmy to zrobili na boku i sobie złączyli to tak, no to wiecie, tutaj widać te łączenia i po prostu lepiej to wygląda, jeżeli schowamy sobie to do środka, bo po zgięciu nie będzie tego totalnie widać i całe uszko jest takie ładne wtedy. Więc w miejscu, gdzie złączaliśmy kolory, tak jak mówiłam, dajemy do środka, składamy to sobie i będziemy sobie zszywać tutaj górę tą wcześniej zostawioną włóczką. I nie musimy już tego robić podwójnie, ja użyję pojedynczej, żeby nie zużywać tyle włóczki, bo nie jest to konieczne. Wkładamy sobie szydełko tutaj, przekładamy przez te wszystkie cztery warstwy i bierzemy sobie włóczkę, przeciągamy na drugą stronę, co jest ciężkie w ogóle, ale się uda. Dobra, robimy sobie tak jakby oczko łańcuszka i lecimy sobie półsłupkami. Możecie już robić to przez dwie warstwy, bo tamtą już sobie złapaliśmy. Półsłupkami tak wzdłuż, żeby sobie to po prostu zszyć. W ogóle skrzypi mi strasznie szydełko, totalnie nie mam pojęcia, dlaczego ono skrzypi. Jak ktoś wie, możecie <laughs> napisać w komentarzu, bo wiem, że jak luźniej szydełkuję, to ono nie skrzypi, ale tak to nie mam pojęcia po prostu. Napiszcie, czy wam też tak się dzieje. Tutaj sobie to dokończamy. No, dobra. I sobie zakańczamy włóczkę, robiąc oczko ścisłe. W taki sposób. Przeciągamy całą resztę tej włóczki. Dobra, uratowałam sytuację. Nie spruje mi się to. Pamiętajcie, żeby nie zaciągać tak mocno jak ja, bo skończy się to źle, tak jak mi. I już to uratowałam. I pamiętajcie, żeby zostawić jeszcze sobie część, bo będziemy to całe ucho przyszywać bokiem do kominiarki. I w ogóle zobaczcie, jak to już fajnie wygląda. I to samo robimy z drugim. Gdy już mamy te dwa uszka gotowe, to czas na przyszywanie. Przyszywać możecie szydełkiem, tak jak ja, lub igłą plastikową. I przyszywać będę mniej więcej tak na oko, gdzie jest początek tego pierwszego paska, czyli tutaj, gdzie mam biały pasek, to tak mniej więcej będę wszywać te uszko. No i pokażę Wam, jak już wygląda wszyte. A więc tak prezentuje się już skończona kominiarka. Jeżeli zrobiliście taką kominiarkę razem ze mną, to koniecznie zostawcie łapkę w górę i możecie wstawić na swojego Instagrama na relację zdjęcie, jak Wam wyszła ta kominiarka oraz mnie oznaczyć, a ja chętnie udostępnię to u siebie.